Dzień dobry, dzień dobry.
Witajcie kochani, dzień dobry.
Witamy.
Kinia bierze się za drapanie.
Oj, bierze się dwie krzyżówki, jedna megalinia, ekstra linia, super mega pensja, klub milionerów i gwiezdna kasa.
Kinia, witamy.
Słuchajcie, ale ja tu mam bondy.
Ja chyba bluzę zdejmę.
Mam tak, bondzika klub milionerów,
Hehe. Ja się bałem je drapać, Kinia się podjęła wyzwania.
bondzika ekstra linię, czternastkę gwiezdnej, to nie.
Masz lepszą statystykę z bondami.
Tu dyszka, a i tu bondzik. No dobra. No to lecim od krzyżóweczek może, co? Poczekaj, ja sobie będę brać.
Do mnie wygrane.
Do ciebie?
A jak?
O, coś takiego.
Zaczynamy.
Maluszki potrafią zaskoczyć. Mariolcia wie coś na ten temat. Mariolcia wie. Mamy R Y. R. Tu. Tu. Y, R.
Tyle.
A, chciałam właśnie.
Ale numer, ale numer.
A J. No dobra.
To już dwie najlepsze chyba za tobą. A R.
A J jest. A. Ale mało tego A dali.
Ulala, tu co innego chodliwo.
Jest E. G Z.
E.
E jest dużo.
A ja usłyszałem E.
Nie jest E. Mówię, że dużo w sensie. Poczekaj, G Z.
J Z to mamuniu.
<laughs> Yy.
Bo zaraz się pomotamy, a to jest moja domena się tu motać.
Dobra. B. B I. B I. Tu. I jest B. I. No chcę E. F, H. F.
Coś blisko tego, coś blisko tego E dostałaś. F i H.
No właśnie.
Ale mało go.
S, W. S, W.
No, wszystko.
L. L, T. L, T.
Czym one pomogą?
Tu mamy T. Hmm. No dobra. O, O, U. O, widzisz. O, i pierwszy. O, U, No.
Dwie ostatnie.
K, K, N. Mm, tu mamy K, N.
No i zobaczcie, te E stanęło wszędzie na drodze. Tu jeszcze miałaś drugie.
O!
<laughs> Ale to za mało.
Ale no, no niestety, dobra, to ja może sobie wezmę, no to ja wezmę ekstra linię.
<laughs> Nie tym razem.
Ekstra linię biorę z numerkiem bondowym.
zero zero siedem wkracza do akcji.
A mamy
O, jakie ma, jakie ma okulary i sakwę ma ten bondzik.
okulary i sakwę mamy.
No i sprawdźmy, jak pierwsze dwa symbole. Są obydwa.
Są. Są obydwa. Tu jeszcze sakwa. No, chyba tak. Słoneczko, łódź. Słoneczko. Słoneczko, łódź.
Czy coś jeszcze będzie? Będą łódki. Widzę nawet dublet na fiolecie.
Tu. Tu.
Fajnie. Jak dublety lecą, to i linie szybciej się układają.
Prawda?
Chcemy linię, chcemy linię.
Wszystko. Co teraz? Parasol. Lody.
Były.
Tu.
I znowu dublet.
Parasol. Lody. Tu. O, tu. Lody. O.
O, trzeci dublet, Kiniuś.
O. O. No dobra, nie trzeba przybliżyć.
Nie, dobrze.
Arbuz, cytrynka.
No, cytryny były.
Mamy cytrynki i arbuzy.
Twoje ulubione cytrynki, Kinia. Nie, nie opuszczają cię.
Cytrynki, cytrynki, arbuzy. Dobra.
<laughs> Był.
Dzwonek był. Gwiazdka nie wiem.
Szukamy.
Dzwonek jest już tu. Tu. No, dzwonki ładnie.
Może i ja podzwonię.
No, chciałabym.
<laughs> Na bądziku.
O, dobra.
Fajnie.
Kolejne dwa. Kości, nie wiem. Kwiatek, nie wiem. Kości, kwiatek.
Kojarzycie?
Kości, kwiatek.
Uuu, pusty przelot.
Nie ma.
Ani jednego symbolu.
Tęcza, korona.
O.
Troszkę lepiej.
Tęcza korona. O, tęcza jest.
Tęcza kolejna i znowu dublet, czwarty dublet.
Mhm. Wszystko. To co teraz? Czapka. Moneta.
Czapkę chyba miałaś.
Moneta jest.
Piąty dublet.
Proszę. Czapka i moneta. I tu.
Szósty.
No ładnie.
O, zobaczymy, jak te dublety wpłyną tutaj na wygraną.
Słoń, krab.
Mm. Mm.
Słoń jest. Tu. Krabik. Krabik. Tu.
No i na dole po, po jednym z symboli. Fajnie.
No. Ile do końca?
Osiem do końca.
Osiem. Leżak. Wiatrak.
Szukamy.
Powiem ci, że nie kojarzę.
Ja też za bardzo nie. Chociaż leżak znaleźliśmy.
Leżak jest. No. Rower był. Laczki. Nie wiem.
Oby były.
Tu, tu.
Rowery, rowery na razie.
Rowery.
Kolejny. Ale sporo.
Tu. No, cztery do końca. Piłka. Balony były.
Oj, balonów sporo.
Balony.
Tu co się dzieje? Też aż trzy. Fajnie.
Piłka. Piłka.
Piłka, balony i piłka.
Balony.
I co? Dwa ostatnie?
Dwa.
One zdecydują.
Rolki, diament.
Rolki diament.
Rolki. Diament.
No ładnie to idzie, ładnie to idzie.
Diament. Diament.
No szkoda, że linii nie widać. Kochani, no pięknie szło.
No, bądzik trzyma formę.
H N J, ale nie kraczmy, bo jeszcze sporo bądzików przed tobą.
No właśnie. I co ja mam teraz zrobić?
A jakie tam masz jeszcze zdrapki? Coś takiego szybszego?
Oj, yy, mega, no może tą super mega wersję wezmę.
Super mega... O, właśnie, masz jeszcze Klub Milionerów, to później między krzyżówką a megaliniami też można czymś takim szybszym. No dobra.
Dobra.
Znowu bądzik.
No bon, bądzik, bądzik, dobra.
<laughs> Oj, poszukamy siódemki!
Oj, poszuk-, poszukamy.
Ale jakie piękne! I dwadzieścia cztery, jedenaście. Hmm.
trzydzieści pięć, siedem i sześć.
Szóstka, fajne.
No to trzymamy kciuki.
A trafiamy trzydzieści sześć blisko.
Blisko.
dwadzieścia pięć.
Blisko.
Piątunia. Trzynastka i trzydzieści dwa.
No.
Trzydzieści trzy.
Czwóreczka.
Czterdzieści cztery. Oj, wysoko.
czterdzieści dziewięć.
I czterdzieści osiem.
O, parka w kenu.
<laughs>
Dobra. dwadzieścia osiem, trzydzieści dziewięć, trzydzieści siedem, szesnaście i trójeczka.
Za wysoko. No i przedostatni rządek.
piętnaście. Blisko.
Trzydziestka.
Blisko.
Osiem. Dwanaście. A na dole
Napis.
czterdzieści sześć. Oczko.
Oczko. osiemnaście.
Trzydzieści osiem. Tutaj też pusto. S E M.
No, bądziki.
Bodziki na razie uśpione, uśpione. No to co, krzyżówka?
Chyba tak.
Lecimy z krzyżóweczką. Co w bonusie masz?
No to po trzy, nie?
Beocja. Sama wybierałaś?
Sama.
Kochani, bonus Beocja.
Po trzy, tak?
Po trzy lecimy.
I, Z, U.
U. I Z U.
I, Z, U. Tu. I,
Sporo I.
Z, I. Szukam.
Szukamy, patrzymy.
Nie ma.
Póki co jedziemy niżej.
I. Tu jest U.
Z od razu było niżej.
Tu mamy I.
Wygląda na wszystko.
No to ostatnia.
Tu gdzie mnożnik. Co tutaj?
U. U. I. Tu mamy U. A Z widzisz gdzieś?
<laughs> Jak nie teraz, to może przy kolejnych trzech literkach.
E. R. F.
Mhm.
E, R, F. Tu. E, F.
Na górze w helu E. Kminek ma E, tak.
E.
E, R, F.
Mhm.
E, R, F.
B, O, C, E.
Dobrze, ruszyliśmy bonus.
W końcu.
Tak jest. Coś z tej pierwszej linii skapło.
R. Tu. F.
I, i R od razu.
O.
<laughs>
I tu.
R, bruzda.
Mhm.
E, R, F, raczej tyle.
A tu R. U.
Tu mamy
Ładnie, ładnie.
E,
Martwi mnie te V, które się tu pokazuje.
O, E, F, E, R, F,
E R F. No kochani, bierzemy się za środkowy rządek liter.
L, O, A mamy, L, A, D,
L A D. Pięknie.
L, A, D.
A się przyda w bonusie. L A D.
Mm, tu. Mm, tu. Tu, L.
No zobacz, jak przejrzało. A jeszcze tutaj manifest. Myślałem, że manifik.
L, A, D, chyba wszystko.
A to manifest.
No to tu mamy A.
Dobra.
L, A,
D.
L, D. A, D, A. Mamy pierwsze.
Pierwsze.
L, A, D.
D. Tutaj wszystko.
Teraz tu. L, A. Tu,
Wow, ale sypnęło teraz fajnie.
tu, tu, tu.
No L od razu masz, miśka.
A, L, D, L,
L zostawiłaś po środku. <laughs> L.
L,
Olimpiada. D jeszcze defekt. L, A, D.
L, A, D.
Wyczyściło teraz, przejrzało miśki.
No ładnie tu wygląda. Dobra, co mamy? G, W, P.
Ajajaj, Beocja stoi jak stała.
G, W, P. Poczekaj.
P.
P, W.
Pierwsze.
P. G, W, P,
G W P. Chyba to mamy. Nic do Beocji.
P.
Tu. G W.
G, W, P. Ej, tu.
Kopyto, kopyto. Ale mało.
No a tu? No dobra, to będzie tak. Pierwsze. G, W, P. G, oj.
Olimpiada P.
P, G, W, P.
No O N tu dużo jest.
No dobra.
A co dadzą?
Nie wiem. J, Y, K.
J, Y, K. J, Y, K.
Y, K.
J, K,
Y dywan.
J, Y, K, J. Szansa jest.
No, no jest do samego końca, trzyma nas w niepewności.
O, tu mamy drugie.
Drugie.
K, J, Y, K.
Y, K. O, tu Y. J, Y, K. No i tutaj też ładnie się zapowiada.
A tu Y, J, K. G było.
G było. Tak, teraz odnalezione.
Y, J, K.
No kochani.
No dobra.
Trzy ostatnie.
Trzy ostatnie. S, O, C.
C. S, O, C. No to sprawdzamy.
No to tu mamy drugie.
Drugie. S, O, C. No jeszcze Wasari, Sun, S.
Nie, a tu.
<laughs> I chyba na dwóch stanęło.
Zobaczcie.
Tylko zabrakło B.
S, O, C. C. O.
Jeszcze wyżej O. No i tutaj już dwa. Tutaj też dwa.
A tu. Tu mamy drugie.
Drugie. Psioczyłem na T V, a T V by tutaj dało trzecie słówko teraz przy tym Volvo.
No właśnie, widzisz?
Tym Volvo. A tak stoimy z dwoma. Piękny mnożnik.
Dwie dychy.
Spoko. Zdrapka byłaby na lekkim plusie, ale kontrolne różne.
T Z. No to co?
Klub Milionerów.
No dobra.
Kochani, trzy zdrapki do końca. A tych zdrapek dla mnie wygranych nie widzę.
Bądzik.
Halo.
No właśnie, no ja nie wiem.
Niech ten bądzik się popisze. Niech z honorem wyjdzie z tego odcinka. <laughs>
Tak, a będziemy szukać czterdzieści sześć, czterdzieści pięć, szósteczki, trzydzieści osiem, dwadzieścia siedem, osiemnaście. Korony.
Korona mnoży razy dwa.
Tak.
No, a nie. A nie, dwukrotność.
Korona, wygram dwukrotność.
Ojej, myślałem, że, że ten, bo już, już się mylą te zdrapki.
Dobra, lecim. Lecim.
Ja czekam z dzwoneczkiem. A mamy dziewiętnaście.
Nie ma. trzydzieści. Oczko. osiem i czternaście. Mamy osiemnastkę. No bądzik uratował.
Jest wygrana w końcu bądzik.
trzydzieści sześć. dwadzieścia osiem blisko.
Blisko.
trzydzieści dziewięć. dwadzieścia trzy.
dwadzieścia cztery, czterdzieści jeden, jeden, trzydzieści trzy i trzydzieści jeden. Jeszcze dwa rządki. trzydzieści pięć, dwadzieścia pięć, dwójka, piątka, blisko.
Mm, my mamy czterdzieści sześć.
czterdzieści siedem też blisko. Jedenastka. Nie, trzydzieści cztery. Tu czterdzieści cztery blisko. dwanaście.
I czwóreczka.
No, ale mamy osiemnastkę.
No to wracamy do osiemnastki.
A pod osiemnastką? Dwie dychy!
Zwrocik! Zwrocik, zwrocik.
Ta-da, da, da, da.
Słuchajcie, lepszy ryc niż nic, nie?
Tak, tak, oczywiście.
<laughs> Coś już jest. W końcu jakaś zdrapka powędrowała w moją stronę.
No widzisz, teraz mega linia z dyszką.
Brawo, brawo, brawo. O, czy to będzie strzał w dziesiątkę, Kinia?
No zobaczymy, zobaczymy, słuchajcie. Mega linia.
Życzę pięknej zdrapki.
Teraz gdzie tu? O, tu sakwa szminka.
No to szukamy dwóch symboli.
Sakwa. Tu.
Sakwy już, szminka jest.
Szminka. Tu. Tu. Tu nie ma. O, dublecik.
Pięknie.
No, powiem Ci, że sporo, sporo fajnie. No to teraz arbuz, rower. Arbuz, rower. Jest.
W zielonym rower.
Tu. I tu.
Na fiolecie.
Tu mamy rowerki.
Aż trzy.
Mhm.
No ładnie się spisały na dole, fajnie.
I tu.
Wow, wow, wow. <laughs>
No dobra. Co teraz? Korona. Prezent.
Jest już w pierwszym kafelku prezencik.
Tu mamy prezent. Tu mamy prezent. A, a czy korona będzie?
Sporo, sporo ich będzie.
Prezent. Tu. E, sporo tych prezentów.
Pięknie, pięknie.
No. Teraz co? Motyl? Nie wiem. Podkowa.
Szukamy.
Podkowa już jest. Podkowa i motylek. Podkowy. Tu jest motylek.
Trafione obydwa symbole teraz.
Mhm. No, to teraz biedronka, kłódka.
Co teraz? Chyba była. No były, były.
Kłódkę mamy.
Wróć, kłódka.
O, jest biedronka. Kłódka. Tu.
Biedronka. Kłódka, biedronka.
No i sporo poszło.
No, dobra. Łódź, serduszko. Łódź, serduszko. Łódeczka jest. Tu kolejna. Tu nie widzę.
Wygląda, że tylko łódki.
No dobra. Dzwonek, pióro. Dzwonek jest. Jest i piórko.
Fajnie.
Dzwonek, pióro.
O tak, zawsze bliżej do linii.
Mm, mm.
Dobrze, dobrze.
Wszystko.
No to teraz daj już coś w linię. <laughs>
Diament był, laczki były. Laczki już tu. Tu. Diament
I klapeczki.
i klapeczki. Mm, tu mamy diamencik. Laczki. Diament. Chyba wszystko.
Mhm.
Dobra. Foto.
Było.
Flaming.
U, tego, tego kolegi nie kojarzę.
Foto.
Na foto to się rzuca w oczy, bo to taki najbardziej wyrazisty symbol.
Foto.
Dużo ciemnego <laughs> na druku.
No ale jeszcze mamy ile?
Jeden, jeden z największych razem z prezentem. O, był.
Pierścionek był. Tęcza była.
Była, fajnie.
Pierścionek. Tęcza. Tu. Tęcza, pierścionek.
No zobaczcie, zobaczcie, coś tam dokładamy do tych linii.
I tu. Jeszcze osiem. Kości były, żółw był. Tak? Tak mi się kojarzy.
Sprawdzamy. Kości żółw, no jest.
No żółw jest.
Kości kapkę niżej.
Zobacz. Tu.
To, to, to. I to by było na tyle.
Mhm, jeszcze sześć.
Co teraz?
Ananas.
Gwiazda, oj.
Gwiazda.
Ananasa nie pamiętam. Ale gwiazda jest.
Mm, jest.
Czy to będzie gwiazda odcinka?
Zobaczymy. Wiśnie nie kojarzę.
Cytryna była.
Cytrynka. Mm, cytrynka była?
Była. Kinia, szukaj, a zdrapiesz.
Wiśnie.
Wiśnie cytryna. Jechał, jechał i dojechał w ostatnim kafelku.
No jakoś... A. No.
A mamy już ostatnie symbole.
Kokos popcorn. Były. Były, ale... Ale...
Zobacz.
Co się dzieje, żeby tak wszystkie symbole leciały?
Mamy linię.
Kochani, mamy linię! Ahaha! Dublet dał linię.
<laughs> Poczekaj.
W szoku jesteśmy.
Kłódka jest.
Była.
Laczki były.
Klapki były, popcorn był, rower był, kokos.
Rower był, kokos.
Wow, wow, na samym końcu.
Dobrze.
Wow, dolaro!
O! <laughs>
Miśki, czy to jest ta gwiazda odcinka?
No zobaczmy.
No to mamy i bonus, i mamy linię.
No dobra.
Kinia.
Dwie dychy.
A pod dolarem?
Dwadzieścia, czyli cztery dychy.
Cztery dychy, no prawie pompony, Miśka, no to masz takiego jednego. <laughs> Przeleciał tędy. <laughs> Na osłodę, no fajnie.
Cztery dychy. No to fajnie, pewnie, że fajnie.
Fajnie, fajnie, kochani, zostaje ostatnia zdrapka.
Czternastka. No szukamy tych dwudziestu pięciu lat. Tutaj będziemy szukać yy, podkowy, serduszka.
Tak jest.
No i te dwadzieścia pięć, te dwadzieścia pięć.
Cofnijmy trochę i jedziemy.
No, misiek.
Ja czekam.
Pik, dobry znak.
Pik! Dobry znak. My lubimy piki w tych zdrapkach.
Na dzień dobry.
My lubimy.
Pizza też lubimy. Okulary.
U nas pik to jest pięćdziesiąt procent sukcesu.
<laughs>
Ja już, ja już widzę piętnaście złotych minimum tutaj.
piętnaście. Zegar. Klaps.
<laughs> Aparat.
Aparat. Naszyjnik. Pies. Burger.
Zamek książ.
Tak.
Nasz zamek ulubiony.
Pszczoła. Muffin. Worek. Jabłuszko. Kolczyki.
Prawie jak ta podkowa.
Kompas. Palma. Kwiat. Planeta. Bęben. Szalik. Astronauta. Łódź. Ciastka.
No i teraz czas, żeby się otworzyła. <laughs>
Karo. Dzwonek.
O, symbolu nie było, no to bonus.
No to bonus.
Bonus, bonus. Eee, <laughs> dzisiaj, dzisiaj nie zobaczę tych minimum.
Wiśnie nie ma. L J.
L J, kochani, różne, różne. Dzisiaj pik nam nie dał, no było pięćdziesiąt procent szansy, nie?
Ale słuchajcie,
Wie, większość jest jednak wygrana. Ta, te, te lepsze pięćdziesiąt procent.
sześć dych mamy.
Kochani, no ale nie zostajemy tutaj na pusto. Coś na pomnożenie jest. Cieszymy się z tego, bo wiadomo, mogło być zero, mógł być odcinek na plusie.
Bardzo.
Jest, jest dobrze, jest dobrze. Była linia i to dwa ostatnie symbole dały tą linię, zobaczcie.
Jest git.
Kochani, dwa ostatnie symbole dały linię.
Hmm.
W bonusie był dolar, no i tutaj osiemnastka, sześć dyszek dzisiaj.
Na pomnożenie będzie.
Jest co mnożyć. Będzie co mnożyć, kochani. Was zapraszamy na kolejny odcineczek.
Na nasze vlogi.
Tak, tak, zachęcamy, zachęcamy. Jak jeszcze nie oglądaliście, zajrzyjcie, obejrzyjcie, zostawcie komentarz.
Poprawcie sobie humor.
Tak jest.
I Wam życzymy pięknego dnia.
Miłego dnia, miłego. Tak jest.
Do kolejnych.
Pa, pa.
Pa, pa!